Piątek, 20 dzień stycznia. Witam na porannym przeglądzie technicznym. Zaczynamy od wykresu euro USD i tak naprawdę pozostajemy w konsolidacji, czyli w trendzie bocznym, w trendzie horyzontalnym na głównej parze walutowej. Ta tendencja utrzymuje się tutaj już od kilku sesji, a przede wszystkim okres bieżącego tygodnia bardzo mocno jest widoczna właśnie ta konsolidacja, chociaż zobaczcie, sesja czwartkowa, piątkowa również już ta górna bariera była testowana. Mowa tutaj o poziomie cenowym 1,0875, 1,0880 i tak naprawdę mieliśmy już kilka tych testów. Wydawało się, że podczas sesji środowej, to był okres po godzinie 15 czasu polskiego, czyli już po otwarciu rynków kasowych w Stanach Zjednoczonych, to podejście było dosyć dynamiczne. Wydawało się, że wyjdziemy górą, natomiast skończyło się na tym, że tę godzinówkę wybroniliśmy. I też warto zwrócić uwagę, że obecnie dzisiaj po otwarciu rynków kasowych w strefie euro, bo teraz mamy 9:26 dokładnie, także ta zmienność już coraz większa. Podchodzimy pod tą barierę górnego ograniczenia właśnie 1,0870, 1,0880, tak uśredniając to jest 1,0875, do tego poziomu cenowego tutaj się odnosimy. Jeżeli jakiś większy ruch spadkowy by się pojawił, no to mamy strefę popytową 1,0730, natomiast do tego potrzeba byłoby dosyć sporego ruchu, dynamicznego ruchu, żeby jeszcze w przeciągu tych kilku godzin na ostatniej sesji tygodnia, żeby tą strefę zaksięgować. Także raczej mało osiągalna strefa, co innego ta górna, tak jak pokazałem wcześniej, być może będzie próba wyjścia górą dzisiaj. Odnośnie GBP USD tutaj mamy gotowy schemat, nie będziemy nic nowego wprowadzać. Mamy układ 1 do 1, czyli pomierzyliśmy sobie rozpiętość tej korekty spadkowej. Odkładamy sobie ją od szczytu z sesji środowej, tak? Czyli to jest ten punkt szczytowy, który widzieliście na wykresie euro USD. Tam też było to maksimum z ubiegłego tygodnia właśnie w środę po godzinie 15. Tak i tutaj na kablu spora korelacja pary walutowe z amerykańskim dolarem. No i tym bardziej tutaj liczymy na zaksięgowanie scenariusza FS100. Widzimy, że funt brytyjski nieco słabszy od euro, bo tutaj kierunek spadkowy od tak naprawdę sesji azjatyckiej w dniu dzisiejszym. Jest ta tendencja budowana, taka lokalna oczywiście. No i ten poziom FS100 umiejscowiony jest tutaj w strefie ZZB 1,2280. Do takiego kursu się tutaj odnosimy. Idziemy dalej, USDJPY.
Tutaj miałem motyw rozrysowany w związku z mierzeniem 38,2 i w związku z korektą prostą 1 do 1, bo zobaczcie, że tutaj mamy cały swing spadkowy, okres sesji środowej, raczej te godziny sesji europejskiej. No i to odreagowanie, które jest budowane dosyć powolnie i z tego swingu mamy 38,2, które tak naprawdę osiągnięte dzisiaj jeszcze w godzinach takich mocno, mocno porannych, bo to jest po godzinie 6. I udało się powiedzmy wybronić strefę. Myślę, że na interwale jednogodzinowym będzie to wyglądało nieco lepiej i też do tego poziomu, pomimo że lepiej jest widoczny nawet i na 30-minutówce, to ja bym podszedł tutaj, jeśli chodzi o dodatkowe potwierdzenia właśnie z interwału jednogodzinowego, żeby to wyciągnięcie z godziny 6 było lepiej widoczne i takie było bardziej miarodajne. Po godzinie 8 jest zrzucenie, zobaczymy, jak to po godzinie 9 się potoczy, bo oczywiście mamy tutaj to 38,2, mamy FS100 i poziom cenowy 129,15, tak, 129,15, strefa oporu na wykresie USDJPY i tak naprawdę wszystko, co powyżej 129,00, ja tutaj upatruję jako okazję pod pozycje krótkie. Dobra, przechodzimy dalej, czyli rynek złota. Złoto, jak sobie spojrzymy, wczorajszy wieczór 1930, 1935, dzisiaj już 1937,5 dolara za uncję. Tutaj musimy nieco rozszerzyć sobie ten scenariusz z uwagi na to, że to jesteśmy tak naprawdę na szczytach, więc nie ma sensu przywiązywać się do układów korekcyjnych, kiedy za chwilę układ będzie musiał być zaktualizowany. Także tutaj przejdziemy szeroki interwał tygodniowy. Myślę, że to jest oczywista sprawa. I zobaczcie, że 61,8 wybite górą bez najmniejszego problemu. Kolejny pułap 78,6. Techniczna dosyć strefa, wcześniej potwierdzona. Oczywiście tutaj wchodzą w grę już szerokie okresy czasowe. To jakby schemat jest bardziej dla osób, które handlują w ujęciu przynajmniej średnioterminowym, bo wchodzimy w zakresy kilkumiesięczne, jeżeli chodzi o przedział wahań, jaki tutaj jest obserwowany, czy jest poddany analizie. No i strefa, która nas tutaj interesuje, 1975-1980 dolarów za uncję, docelowy poziom oporu na rynku złota. Powiecie, że może dosyć szeroki przedział, natomiast zobaczcie, że powiedzmy w przeciągu ostatnich 4 tygodni, czy powiedzmy, że w okresie tego nowego roku, od początku roku niemal, bo tak możemy do tego podejść, z poziomu zaokrąglając nam w dół, powiedzmy, jeśli chodzi o ten zakres rozpiętości, to od 1800 zrobiliśmy powiedzmy 1930, czyli widzicie, że 130 dolarów zrobiliśmy praktycznie w 3 tygodnie, tak? 3-4 tygodnie, patrząc na te świece W1, więc pozostająca rozpiętość około 40 dolarów. Nie zdziwiłbym się, gdybyśmy nawet i to zrobili jeszcze w grudniu. Także trzeba być tutaj uważnym, ale oczywiście trzeba być też nastawionym na zagranie ze sporym stop lossem i też ze sporym targetem. Ewentualnie jeżeli ktoś zdecyduje się na rozegranie pozycji krótkiej, jeżeli oczywiście też obrona strefy się pojawi, bo trzeba to wziąć pod uwagę, że przy tak silnym trendzie wzrostowym potrzebujemy wyraźnego wyhamowania, żeby w ogóle rozważyć jakiekolwiek zagranie tutaj.